Dzień dobry. Wymyśliłam, że będziemy zaczynały teraz każdy odcinek cytatem. A to dlatego, że w mojej branży ludzie kojarzą się z takim byciem inspirującym i rzucaniem mądrościami życiowymi z rękawa i tymi właśnie cytatami takimi oklepanymi. Więc zacznę od takich cytatów, żeby się zastanowić, czy one są prawdziwe, czy nie są prawdziwe, a na końcu tego em, odcinka będzie mój cytacik, taki, który ja sobie sama wymyślę. Taki, który może będzie ironiczny, może będzie prawdziwy, ale będzie mój, taki inny niż te oklepane. I zacznijmy dzisiaj od pierwszego cytaciku, który mówi, że życie jest jak jazda na rowerze. Żeby utrzymać równowagę, musisz się poruszać naprzód. Mawiał Albert Einstein. Hej, ile tego chłopa się w internecie cytuje, to ja już nie mam pytań, po prostu aż, aż mi, aż mi go szkoda, no bo ile razy można cytować jedną i tą samą osobę, a jednak. Ale o czym będzie ten dzisiejszy odcinek i dlaczego zaczęłam od takiego motta dotyczącego równowagi jazdy na rowerze? Chodzi o to, że czuję presję, w sensie każdy czuje presję, ale taka presja związana z social mediami jest związana z życiem dorosłym, bo ciągle mamy wrażenie, że inni ludzie w internecie mają na przykład idealne życie, bo oni super wyglądają, bo oni mają, wiecie, super związki, oni mają dużo pieniędzy, oni dużo podróżują, oni mają ciekawe prace, oni mają swoje biznesy i ciągle człowiek się czuje taki niewystarczający. Ciągle czujemy taką presję, że kurczę, muszę naginać, muszę więcej, muszę coś jeszcze ogarnąć. Wiecie, że tak jakby nigdy nie jest wystarczająco tego wszystkiego. I dlatego chciałabym, um, z-, żebyśmy dzisiaj sobie porozmawiały właśnie o tym balansie w życiu. Ile tak naprawdę możemy ogarniać, a, a kiedy jest tak naprawdę czas, żeby sobie wychillować? Gdzie jest w tym wszystkim granica, żeby sobie pooglądać serial, żeby nie robić nic? Bo wydaje mi się, że ludzie popadają w dwie skrajne paranoje. Jedna to jest taka paranoja, że się non-stop coś robi, że jest się non-stop produktywnym, że jest się po prostu e, takim człowiekiem, który non-stop coś ogarnia. I przyznaję się bez bicia, ja mam z tym problem popadania w tą skrajność. E, jednym z moich talentów Gallupa jest achiever. I achiever to jest osoba, która uwielbia działanie, uwielbia zadanka. Słuchajcie, nic nie sprawia mi radochy takiej, jak skreślanie rzeczy z checklisty, którą sobie zrobiłam. Po prostu lista rzeczy do zrobienia. Ja nie, ja nie umiem żyć bez listy rzeczy do zrobienia. I y, ja na tą listę rzeczy do zrobienia wpisuję też pierdoły. Wpisuję sobie pranie, wpisuję sobie takie rzeczy, które normalni ludzie nie muszą wpisywać, ale ja wpisuję, bo jak ja czegoś nie mam na checkliście, to mnie to stresuje. I tutaj akurat powiem Wam jako ciekawostkę, to trochę pomaga mojemu mózgowi, bo mózg każdego człowieka działa tak, że my mamy ograniczoną pamięć. To znaczy, jeżeli macie tak, że ktoś Wam na przykład coś powiedział, hej, idź do sklepu i nie zapomnij kupić jajek, i wy ciągle tam będziecie po drodze powtarzały jajka, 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 to Wasz mózg automatycznie się zarąbiście zmęczy, zarąbiście go wymęczycie i na przykład jak potem chcecie się uczyć czegoś w domu albo nad czymś pracować, to już wykorzystaliście trochę z tych danych, które miałyście dzisiaj do, że tak powiem, użytkowania, bo nasz mózg ma ograniczony dostęp użytkowania danych każdego dnia i tym się po prostu męczy. Więc jeżeli coś możemy sobie zapisać, typu kupić jajka, sól i coś tam, to już wtedy pomagamy naszemu mózgowi. I dlatego ja też zapisuję sobie wszystko na checklist, ale poza takimi zadaniami, które trwają powiedzmy do trzech do pięciu minut, bo takie zadania staram się wykonywać od razu. No chyba że jestem akurat, wiecie, w czymś bardzo, bardzo, bardzo ważnym, ale generalnie takie zadania od trzech do pięciu minut można robić od ręki, a wszystko inne najlepiej sobie zapisywać na te checklisty. I w ten sposób już odciążacie mózg. No ale właśnie, i dlaczego ja to mówię? No bo to jest jedna skrajność, czyli ludzie ciągle coś muszący robić, ludzie, którzy mają problemy z wypoczynkiem. Ja na przykład muszę sobie wpisywać na moją listę rzeczy do zrobienia wypoczynek. Ja na przykład muszę sobie wpisać, że na przykład spa day, no nie, ja sobie zawsze wpisuję, to oznacza, że sobie po prostu wtedy, nie wiem, zrobię pedicure czy coś takiego, bo ja normalnie tego bym nigdy nie zrobiła, bo ja o tym nie pomyślę, żeby sobie tak, wiecie, o siebie tak zadbać i tak dalej. Albo wpisuję sobie na przykład um, poczytać książkę, albo pójść na spacer, bo jeżeli ja sobie tego nie wpiszę, to ja tego nie zrobię, bo ja będę ciągle czymś innym zajęta i nie pomyślę o tym. Więc to jest jedna skrajność ludzi, którzy wiecznie coś muszą robić. No a po drugiej stronie mamy skrajność ludzi, którzy no mają problem z tym, żeby coś robić. Ot paradoks. Jakie to piękne, że ludzie są różni. No tak, ale mam dużo osób takich, które no chciałyby coś robić, ale się do tego nie mogą zebrać. I tak przekładają, prokrastynują i tak wiecie, mają, wiecie, wolą sobie telewizję pooglądać, wolą sobie pochillować, więc oni jakby tutaj ten fokus na ten wypoczynek mają dużo większy niż na to właśnie działanie. I dlatego dzisiaj chciałabym sobie zrobić z Wami takie ćwiczenie coachingowe, które będzie w tym całym balansie pomagało. To znaczy, jak stawiać sobie granice, kiedy jest czas na zapierdziel, kiedy jest czas na to, żeby wychillować i pooglądać serial. Bo właśnie przez to, że żyjemy w takim świecie, gdzie wszyscy są idealni, gdzie wiecie, w internecie po prostu cud, miód, malina, każdy idealne życie i idealny partner, życie po prostu pięknie wyglądają, super zarabiają i tak dalej.
No to popadamy w presję tego, że my ciągle coś musimy zrobić. No ale z drugiej strony jesteśmy tylko ludziami, ludziami zwykłymi. I też potrzebujemy czasu na to, żeby się, no troszkę wiecie, zrelaksować i odpocząć i odpuścić też przede wszystkim. Dlatego dzisiaj chciałabym, żebyście sobie wzięły kartkę papieru i długopis i pokażę Wam takie ćwiczenie, które ja sobie robię raz w miesiącu. I dlaczego sobie je robię zawsze na początku każdego miesiąca? Bo to ćwiczenie pomaga mi złapać właśnie ten balans, o którym mówił Einstein i zobaczyć, czego ja w tym momencie najbardziej potrzebuję i wtedy się na tym skupiam tego kolejnego miesiąca, powiedzmy. I jest coś takiego, że kiedy mamy takie poczucie, żebyśmy tak dużo rzeczy chciały, nie? Że kurczę, bym chciała i więcej biegać, i więcej malować, ale też zarazem więcej zarabiać, i bym też chciała więcej czasu spędzać z moim dzieckiem, i bym też chciała więcej czasu spędzać z moją mamą, albo bym chciała więcej czytać, albo każdy ktoś ma takie zawsze poczucie, że czegoś chciałybyśmy więcej, nie? I, i każdy z nas ma takie rzeczy, że nam się wydaje, że to jest niewystarczająco, albo że, że, że teraz coś po prostu jest zaniedbane w naszym życiu i, i chciałybyśmy tego więcej. I ja wychodzę z założenia, że nie chodzi w życiu o tym, żeby, jak ten Einstein mówił, żeby ciągle poruszać się naprzód. W sensie tak, no cały czas się poruszamy w jakiś sposób naprzód, bo cały czas jakby nasze życie się zmienia i my idziemy do przodu, ale nie zawsze o to chodzi, żeby iść naprzód na zasadzie, wiecie, że kariera, że biznes, że tylko i wyłącznie to się liczy. Nie chodzi o to, żeby po prostu jak taki chomik wpaść w takie kółko i ciągle tylko zapierdzielać, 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 jak taki motorek, nie? Że wiecie, mamy swoją firmę i nic, nic już innego nie robimy, tylko zapierdzielamy, zapierdzielamy. Bo nie o to w życiu chodzi, to nie jest ta równowaga. Czym, czym jest taka równowaga? Każdy z nas ma aspekty, które są istotne w naszym życiu. Każdy z nas ma rzeczy, które będą mniej lub bardziej istotne. Utrzymanie tej równowagi nie polega na tym, że my ciągle będziemy, wiecie, tylko się skupiali na jednej rzeczy, ale znajdziemy w tym wszystkim, czy stworzymy sobie w tym wszystkim taką równowagę, że te istotne rzeczy będą zadbane. Kiedy już sobie wzięłaś tą kartkę i długopis, o którym mówiłam, to chciałabym, żebyś sobie narysowała kółko. Takie kółko, które potem podzielisz kilkoma kreskami, to znaczy zrobisz tego taką pizzę. I ta pizza ma mieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kawałków, czyli pizzę z ośmioma kawałkami. To ćwiczenie, które teraz sobie zrobimy, jak już Ci mówiłam, robię sobie raz w miesiącu. To ćwiczenie daje mi taki rentgen tego, gdzie ja w tym momencie w moim życiu teraz jestem. To znaczy, czego teraz w tym momencie potrzebuję, wiem po zrobieniu tego ćwiczenia. Za każdym razem, zanim zacznę planować sobie swój miesiąc, to robię sobie ten taki teścik. Teraz będę Ci mówiła różne kategorie życiowe. I chciałabym, żebyś sobie do tych kategorii wpisywała numerek od jeden do dziesięciu.
jeden to jest beznadziejnie, a dziesięć to jest super. Teraz, zanim te kategorie Ci powiem, to bym chciała, żebyś wiedziała, że one są umowne. One są takie, jakie ja mam dla siebie stworzone, ale mogą być inne. To znaczy, Ty możesz te osiem kawałków pizzy dzielić na jeszcze mniejsze kawałki pizzy. Możesz sobie nazywać swoje kategorie jak chcesz, możesz je zmieniać, bo każdy w życiu jest inny i każdy będzie miał inne priorytety. Ale zacznijmy od pierwszego kawałka pizzy. Pierwszy kawałek pizzy możesz sobie podzielić na pół albo możesz sobie zostawić jako cały, ale to będą wszystkie relacje w Twoim życiu. To będą relacje z bliskimi, z przyjaciółmi, z rodziną, z partnerem, z dziećmi. I albo jeżeli chcesz, to na przykład możesz sobie to teraz podzielić na pół i to będzie pół, to będzie relacja, pół to będą wszystkie, to będzie na przykład relacja z partnerem na przykład. Ale generalnie tutaj są wszystkie relacje, jakie są w Twoim życiu. Te, które są dla Ciebie istotne oczywiście. I tutaj chciałabym, żebyś dała numerek od jeden do dziesięciu. jeden to te relacje są w tym momencie bardzo zaniedbane, a dziesięć to jest super, to znaczy jesteś zadowolona z tych relacji i czujesz, że masz wspierających ludzi w Twoim życiu. Czujesz, że da, poświęcasz im wystarczająco dużo czasu. Czujesz, że spędzacie ze sobą taki jakościowy czas i, i wszystko jest po prostu pięknie. I na przykład właśnie kiedy czujesz, że chciałabyś odrębnie oceniać relacje z rodziną albo z przyjaciółmi, albo z partnerem, to sobie, albo z dziećmi, to sobie ten kawałek pizzy jeszcze możesz podzielić. I sobie ocenić tak obiektywnie od jeden do dziesięciu i na ile byś teraz oceniła waszą relację. Na ile czujesz, że to was teraz w życiu, w życiu satysfakcjonuje. Oceń sobie, a ja się napiję łyka kawusi, bo jest rano. Kolejną taką kategorią jest kariera. Na ile czujesz, że... czy praca, nazwij to jak chcesz, ale na ile czujesz, że to, co robisz, sprawia Ci przyjemność. Na ile czujesz, że jesteś w Twoim, powiedzmy, w Twojej pracy tam, gdzie chcesz być. To znaczy, czy może czekasz na jakiś awans, albo może właśnie dostałaś i jesteś zadowolona. Czy te czynności, które w ciągu dnia wykonujesz, sprawiają Ci przyjemność. Czy ludzie, których masz w pracy, są dla Ciebie mili i czy w ogóle lubisz tam chodzić. Czy forma pracy, typu czy to zdalna, czy hybrydowa, czy, czy, czy na miejscu, czy to Ci sprawia przyjemność. Tak od jeden do dziesięciu. jeden to nienawidzę swojej pracy, zabierzcie mnie stąd, a dziesięć to rewelacja, nie chciałabym robić nic innego w moim życiu. W kolejnej kategorii to będą finanse. I dlaczego oceniamy je oddzielnie? Bo finanse to nie tylko finanse, ta wypłata, którą dostajesz w pracy, ale to taki ogólny stan posiadania. To odpowiada na to pytanie, czy masz w życiu wszystko to, czego tak naprawdę potrzebujesz. Czy są może rzeczy, które byś sobie chciała kupić, ale cię na nie nie stać? Czy są rzeczy w życiu, które czujesz, że Chciałabyś na przykład w to, na to mieć więcej pieniędzy, ale no nie masz ich w tym momencie. Czy masz wszystko to, czego byś chciała? I dlaczego to jest stan posiadania? Bo chodzi o to, że ludzie, którzy mają mało pieniędzy, dwa, trzy tysiące, mogliby być dużo bardziej szczęśliwsi niż ludzie, którzy mają sto tysięcy. Bo chodzi o to, że oni dużo mniej potrzebują, bo oni nie potrzebują mieć, nie wiem, limuzyny i nie wiadomo czego. Oni są zadowoleni tak, tak jak mają po prostu i wystarcza im to do szczęścia. No a będą ludzie, którzy będą zarabiali i sto tysięcy miesięcznie i będzie im za mało. Więc chciałabym, żebyś się zastanowiła, jak u Ciebie to wygląda. Czy masz wszystko to, czego chcesz, czy byś chciała więcej i czy jesteś zadowolona z swojej sytuacji finansowej. I to będzie od jeden do dziesięciu. Kolejna kategoria taka życiowa to będzie, no oczywiście zdrowie. No bo zdrowie jest ważne. I tutaj możesz sobie, jeżeli masz taką potrzebę i byś chciała, to też ten kawałek pizzy sobie znowu rozbić na pół i na przykład będzie zdrowie fizyczne i zdrowie um, psychiczne. Tutaj w tym zdrowiu psychicznym no będą ważne to, w jakim masz samopoczucie, jak się czujesz, a w tym fizycznym pamiętaj, że też się liczy kondycja, wszystkie kontrole u lekarza, czy po prostu dbasz o siebie tak faktycznie, nie? Czy nie ma tam rzeczy, których po prostu ignorujesz. I to też będziesz oceniała od jeden do dziesięciu. Kolejna y, kategoria to będzie otoczenie. To znaczy, ale to nie musi być otoczenie, to będzie, to może być każda kategoria, jaką ty sobie nazwiesz. Ja ci mówię, jakie ja mam. Otoczenie. To znaczy, czy jesteś w miejscu, w którym chcesz być na zasadzie tego, gdzie jesteś, na zasadzie fizycznym. To znaczy, czy twój dom jest dla ciebie przyjaznym miejscem, twoje biuro, twoje miasto, twój kraj, twój kontynent, no wszystko. Czy czujesz, że jesteś w miejscu, w którym chciałabyś być? Bo czasami tak jest, że ludzie gdzieś są, ale się źle strasznie czują. Albo są u siebie w domu i na przykład zwlekają latami z remontem, a się tak niedobrze czują w tym własnym domu. I, i chodzi o to, żebyśmy no, czuli się dobrze w tym miejscu, gdzie jesteśmy, bo jeżeli tak nie jest, to oczywiście nam się, no po prostu mamy gorsze samopoczucie. Kolejna rzecz to relaks. Relaks mam tutaj na myśli, czy masz wystarczająco dużo czasu na relaks, ale też czy ten czas na relaks, który masz, spędzasz tak, jakbyś go chciała spędzać. Czy jest tak, że zakładasz sobie, że pójdę w góry albo pójdę coś porobić fajnego, aktywnego, a tak naprawdę za każdym razem kończy się, że leżysz i oglądasz telewizję albo grasz w gry, nie? Więc tutaj to jest to, czy masz go wystarczająco i czy go spędzasz tak, jakbyś faktycznie chciała. I to jest ważna kategoria dla pracoholików, <laughs> dla osób, które za dużo pracują i ja sama na przykład często muszę kontrolować, czy wystarczająco dużo relaksu mam w życiu. Rozwój osobisty. Czy czujesz, że się rozwijasz? Czy czujesz, że uczysz się czegoś nowego? Czy czujesz, że zdobywasz, e, poszerzasz sobie, wiesz, ten, ten, to idzie, iście naprzód, nie? To, to <laughs> mówił ten Einstein, że idziesz naprzód i wiesz, że jakieś tam małe swoje progresiki robisz.
Bo jest coś takiego w życiu, że jeżeli się nie rozwijamy, to się cofamy. I ja znam dużo ludzi na przykład, którzy zdali maturę i po maturze się już w ogóle nie rozwijali. To znaczy przestali czytać, przestali w ogóle cokolwiek robić ze sobą. I tak na przykład spotykając taką osobę po latach, która na przykład, wiecie, no przestała w jakikolwiek sposób się rozwijać, no to mam takie, o kurczę. <laughs> No, bo nie oceniam nikogo, tylko chodzi bardziej o to, że jeżeli się nie rozwijasz, to się cofasz. Jeżeli się nie uczysz nowych rzeczy, jeżeli nie zdobywasz nowych kwalifikacji, jeżeli nie czytasz, jeżeli nie, nie wiem, no, no w jakiś sposób, w jaki ty uważasz, że rozwój dla ciebie jest rozwojem, no to nasze komórki mózgowe zaczynają zamierać, w sensie, no zaczynają zapominać o tym, co umiały. No i, no i, no właśnie. Ostatnia kategoria to taka spirytualność, duchowość. No jeszcze jak ktoś jest wierzący, no to to będzie w relacji z Bogiem, jeżeli nie, to taka bardziej po prostu, no właśnie, takie połączenie z czymś wyższym albo taka energia, czy jest w porządku i, i tak dalej. I jak ja wykorzystuję teraz takie kółko w swoim życiu? Bo wykorzystuję je natomiast tak, że ja każdego na początku każdego miesiąca się przyglądam i się zastanawiam, która z tych kategorii życiowych jest w tym momencie najbardziej zaniedbana. Czy są to rodzina i bliscy, których zaniedbałam i chciałabym do nich na przykład zadzwonić. Czy są to finanse, bo na przykład w tym momencie to blokuje mnie przed wszystkim innym. Tak, tak jest często na przykład, nie? Że przychodzi ktoś do mnie na coaching finansów właśnie i mówi, że no kurczę, no to jest to, co najbardziej uwiera mi w życiu, bo wszystko inne jest w porządku albo nie może być właśnie w porządku, jeżeli nie ogarnę finansów, bo to jest kluczowa rzecz. I dlatego to jest priorytetem dla takiej osoby. Albo na przykład czuję, że właśnie za mało odpoczywałam i na przykład w tym czasie, kiedy wydawałam kurs i go nagrywałam o ten o finansach, Boże, ile to było pracy, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo pracy, więc ja miałam jeszcze do tego coaching i jeszcze praca na etacie, więc ja miałam bardzo mało czasu na relaks i dlatego sobie tak na przykład zapowiedziałam taką spokojną jesień, która będzie przyjemna i będę po prostu sobie więcej tego czasu na relaks dawała. Więc to jest takie pytanie, która z tych rzeczy chcia-, znaczy chciałabym w tym miesiącu się bardziej położyć większy fokus. Bo to trochę tak jest, że można mieć wszystko, ale czasami wiecie, no nie wszystko będzie w tym samym czasie. Dlatego fajnie jest sobie to troszeczkę ten balans w taki sposób programować. To jest mój sposób na to, w jaki sposób sprawiać, że mam wystarczająco dużo balansu w tym życiu. Chciałabym, żebyśmy sobie teraz <laughs> zrobiły jedno twierdzenie. I ja uważam, że nie zgadzam się z tym Einsteinem całym, że żeby utrzymać równowagę, to musisz się poruszać naprzód, tylko czasami trzeba się na przykład zatrzymać też, żeby móc naprzód sobie pójść. I jeżeli jakaś kwestia nasza życiowa jest zaniedbana, no to ciężko będzie nam pójść naprzód. Jeżeli na przykład nasze zdrowie psychiczne jest zaniedbane, no to ciężko będzie nam pójść naprzód. I w jaki sposób to dalej jest iście naprzód, bo pracujemy nad sobą. Tylko warto o tym pamiętać, że człowiek to jest taka całość i nie jest tak, że to iście naprzód zawsze i wyłącznie będzie tylko związane z pracą czy z karierą. Tylko my jesteśmy ludziami, które mają potrzeby różnego rodzaju i warto dbać o siebie w taki sposób, że będziemy dbali o każdą z tych kategorii. Ja bym chciała zakończyć ten odcinek dzisiejszy takim moim powiedzeniem, które wydaje mi się, że jest spoko, <laughs> bo je sama wymyśliłam. I bym powiedziała, że balans tworzysz sama. Tutaj zwrócę się do osób, które często mówią, że trzeba sobie znaleźć balans w życiu. To ja powiem tak, znaleźć to sobie można grzyby w lesie, ale balans tak naprawdę tworzymy sobie sami, bo nikt tak naprawdę nie da nam jakiejś pigułki. Balans w życiu i harmonia. Tylko tak naprawdę to jest nasza codzienna decyzja, na co dzisiaj zwrócimy większą uwagę i czy tą harmonię sobie damy, czy sobie jej nie damy. Będziemy traktowali nasze życie jako jedną całość i takie holistyczne podejście miały do tego, jako nas, jako całości, czy będziemy się skupiały tylko i wyłącznie na jednej rzeczy, bo dużo ludzi jest właśnie takich, którzy na przykład skupiają się tylko i wyłącznie na rodzinie, takie mamy Polki, nie? I one tylko i wyłącznie dzieci, tylko i wyłącznie o tych dzieciach mówią i jeżeli, bo czują, że to jest dla nich w tym momencie najważniejsze i fajnie, że tak mają. Tylko że co z tego, jeżeli na przykład zaniedbają wszystkie inne kategorie i potem dzieci trochę urosną i nagle mają problem, no bo co teraz robić, jeżeli już nie, ma, nie mam tej mojej misji życiowej dzieci. Tak samo dużo ludzi będzie goniło tylko za pieniędzmi, pieniędzmi, te pieniądze i no i co potem? Będziesz miała dużo pieniędzy, ale nagle twoje zdrowie i w ogóle relacje się kompletnie rozwalą. Będą też takie osoby, które wszystko zrobią dla miłości i tylko to będzie ważne. I fajnie, tylko no, książę się może zmyć w którymś momencie i co z tymi twoimi przyjaciółmi, których w tym momencie zaniedbałaś, albo co z twoimi hobby, które miałaś, a już nie robisz, albo co z twoją karierą, którą kompletnie zaniedbałaś. Więc nie da się znaleźć balansu w życiu, bo to nie grzyby, ale można sobie go stworzyć. I takim cytatem, moim własnym, wyprodukowanym, chciałabym y, zakończyć ten dzisiejszy odcinek. W kolejnym powiem Wam o tym, jakie triki można stosować, żeby zwiększyć wydajność naszego mózgu. Tak jak dzisiaj Wam już powiedziałam o jednym triku dotyczącym checklist i tych trzech minut, tej zasady trzech minut, tak powiem Wam o większej ilości takich ciekawostek, które sprawią, że będziecie bardziej produktywne i będziecie miały więcej czasu na to, żeby ogarniać swoje życie, każdą z tych kategorii. Dzisiaj nadawałam do Was znowu rano em, i popijając kawusię zakończam ten odcinek i życzę Wam miłego dnia.